Następnym pytaniem, które od Was otrzymałem, jest to, jak się przygotowuję na codzienną pracę. Jak przygotowuję swoje ciało na codzienną pracę. Ile godzin snu potrzebuję na to, żebym mógł w pełni efektywnie funkcjonować. To jest bardzo złożone pytanie, na które odpowiedziałem w mojej książce. Napisałem o tym, jak bardzo ważna jest w moim, jak bardzo ważne jest w moim życiu w moim, na, na co dzień wyżywienie, że staram się żyć wegańskim sposobem, ży, poży, ży, wega, po, spożywać wegańskie pożywienie, że staram się mieć codziennie pół godziny minimalnie aerobicznego ruchu, że staram się codziennie medytować, czyli wpływać na swoją myśl. Po prostu staram się wpływać na wszystkie aspekty życia. Mo- moje ciało, moje emocje, moją myśl. Moją codzienną praktyką, moją codzienną rutyną są ćwiczenia, które pomagają wspierać te trzy aspekty życia. Ciało jest bardzo, w, bardzo połączone z wyżywieniem i z ruchem, a myśli i emocje są bardzo połączone ze stanem myśli, na który najefektywniej wpływa medytacja. Znam też wiele innych sposobów, ale żaden z nich nie jest taki efektywny, jak na przykład dynamiczne medytacje, poczynające katarzis, czyli sposobem na to, jak odciąć się od lawiny, od strumienia myśli, który przez nas przepływa od rana do wieczora. To wszystko składa się na efektywność. Im dzień jest bardziej zharmonizowany, tym i sen jest bardziej zharmonizowany i potrzebujemy go mniej do tego, żeby następnego dnia w pełni funkcjonować. Zdrowy człowiek powinien spać osiem godzin, ponieważ nie chodzi o to tylko, żeby był zdolny do funkcjonowania, ale żeby był również zdolny do odczuwania, żeby jego ciało było wrażliwe, żeby mógł na drugi dzień albo w danym dniu funkcjonować na we wszystkich aspektach swojego życia tak samo czujnie, tak samo efektywnie. Dlatego zadbajcie i o swoją ciało, i o swoje ciało, i o swoją myśl. Zacznijcie od tego, że odżywiajcie się zdrowo, ponieważ to, co spożyjecie, stanie się waszym ciałem. Uważajcie na to, na co patrzycie, na co zwracacie uwagę, bo to stanie się pokarmem dla waszych myśli i emocji. I przyjrzyjcie, przyjrzyjcie się temu, jakim sposobem możecie harmonizować swoje myśli i swoje emocje. Co wam w tym pomaga? Czy jest to taniec, czy jest to spacer, czy to jest może bieganie, albo jakiś inny sposób świadomego podejścia do życia, by, bycia blisko natury, czy przyrody, czy, czy siebie samego.
Każdy z nas już ma takie sposoby. Można się nauczyć innych, może jeszcze nawet bardziej efektywnych niż te, które znamy my. Ja się uczyłem takich sposobów. Poświęciłem wiele lat życia na to, żeby moje ciało, moje emocje i moja myśl mogły czerpać inspirację z tych najwyższych poziomów. Żeby mogły czerpać inspirację od tych ludzi, którzy osiągnęli szczyty, osiągnęli wyżyny tego, co się da osiągnąć w danej dziedzinie życia. To jest częścią tego, co Wam na co dzień prezentuję na różne sposoby, o czym pisałem w książce, albo jest to częścią warsztatów, które oferuje Soul of Business albo Oceanic.